Zacznę króciuteńko od naszych spotkań. Najbliższe spotkanie 11 maja w Katowicach, Kocia Kołyska, potem 18 maja w Olsztynie trialogowe spotkanie w składzie Aja Iskra, JOHN VETO i Uszy Duszy i Bażant, jak słychać. Serdecznie zapraszam. To taki projekt, który powstał trochę ad hoc, ale bardzo się cieszę, że powstał, bo myślę, że to będzie fajna impreza, bo nie tylko nasze spotkanie trialogowe, ale także planujemy ognisko wieczorem. Miejscówka jest śliczna pod Olsztynem 18 maja. Szczegóły pod niniejszym wideo zapraszam. No i potem Kocie Kołyski 8 czerwca w Krakowie i 15 czerwca w Warszawie. Szczegóły i kontakt w sprawie tych wszystkich spotkań pod niniejszym wideo. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że niejedno spośród Was, kiedy się zorientuje, że ten odcinek jest, podobnie jak i poprzednie, na swój sposób zadedykowany mojemu projektowi pod tytułem Kocia Kołyska, to niejedno z Was sobie pomyśli, no dobrze, ale to nie jest temat, który mnie interesuje, ja nie planuję w tym wziąć udziału, więc to nie jest materiał dla mnie. I ja w tym momencie powiem, bardzo Cię proszę, poczekaj chwileczkę, zanim się rozłączysz. Bo to nie do końca jest tak, że to nie jest materiał dla Ciebie. Kocia Kołyska to nie jest pomysł na kolejny samorozwojowy warsztat, z którymi mieliśmy do czynienia w ciągu wielu, wielu lat i pewnie niejedno z nas skorzystało z takich czy innych możliwości i odniosło takie, a nie inne korzyści z tego momentu. A teraz sobie myślimy, już jesteśmy na tyle samorozwinięci, że nie potrzebujemy żadnych innych warsztatów, wskazówek, sugestii, treningów i tym podobnych rzeczy. I ja się z tym całkowicie zgadzam. Bażant też, jak słychać. Ja się z tym całkowicie zgadzam i w ogóle mam takie rozumienie rzeczy dookoła, że czas takich samorozwojowych warsztatów powoli nam się kończy. Ale Kocia Kołyska to nie jest projekt samorozwoju. Kocia Kołyska to jest projekt samospełnienia, a to jest zupełnie inna propozycja i w moim poczuciu adresatem tej propozycji jest literalnie każdy z moich słuchaczy, podobnie jak i sam ja też adresatem tej propozycji jestem. Więc pozwól, że Ci powiem, dlaczego tak myślę. Zacznę od tego, co się wydarzyło we Wrocławiu. We Wrocławiu mieliśmy Kocią Kołyskę pierwsza edycja i mieliśmy już dwa spotkania, a nie tak jak było pierwotnie planowane jedno.
I obydwa spotkania były w gronie cudownych osób, w pięknej energii i w pięknych miejscówkach, a przede wszystkim inspirujących. Pokłosiem tego spotkania jest to, iż odpalamy w tej chwili pierwszy kociokołyskowy projekt. I to jest projekt, który się tyczy stworzenia takiego miejsca naturalnego i holistycznego podejścia do naszego własnego zdrowia. No, można powiedzieć, takich miejscówek jest mnóstwo i nic z tym nowego. To nie do końca prawda, bo po pierwsze to jest projekt, w który się angażują w tej chwili osoby, które takiego projektu nie czyniły dotychczas, więc czy to jest coś nowego, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ dla tych osób to jest coś nowego. Po drugie, to jest projekt, który jest zbudowany według innego paradygmatu niż dotychczasowy stary paradygmat, który jest takim trochę biznesowym podejściem do tematu, że coś otwieramy, coś tworzymy, inwestujemy, no i być może z czasem coś z tego wyniknie dobrego i dla nas, i dla osób, które będą z tego korzystać. Tutaj jest nacisk położony dużo bardziej na to, by każda z tych osób, która się w to angażuje, znalazła sobie miejsce do samorealizacji i by każda z tych osób, która przyjdzie do tego miejsca, mogła z tej energii zacząć korzystać. I to jest projekt, który nie jest ograniczony komercyjnymi ramami, tak jak większość tego typu projektów. Czyli kolejna rzecz jest taka, że tworzymy, robimy, rozwijamy, dobieramy zespół, rozwijamy swoje umiejętności, zapraszamy coraz więcej osób do tego, by z tego korzystały i dopiero w pewnym momencie wchodzimy w obieg ekonomiczny całego tego przedsięwzięcia. Jest piękną cechą tego projektu, że on nie jest wymyślony z pozycji projektu biznesowego, który musi od razu na siebie zarabiać. On jest wymyślony z chęci zrobienia czegoś pięknego i to jest ważny moment, bo to jest to, co jest piękne w moim pomyśle i w moim widzeniu, jak gdyby kociej kołyski, i okazuje się, że nie tylko w moim, a przede wszystkim w widzeniu osób, które na ten wrocławski warsztat, na to wrocławskie spotkanie kociej kołyski przybyło, ponieważ to jest ich inicjatywa, by tak do tego tematu podejść. I to jest pierwsze, co wam chciałem powiedzieć. Chciałem wam powiedzieć, że mamy tam też zalążek drugiego projektu, który będzie polegać na tym, by tworzyć całkowicie samowystarczalne i całkowicie zdrowe domy. Więcej na ten temat nie będę na razie opowiadać, tylko chcę zasygnalizować, że takie pomysły tam też się pojawiają. Pojawiło się też kilka innych pomysłów, które prawdopodobnie w bliższym lub dalszym czasie będziemy realizować. Mówię, żeśmy zrobili dwa spotkania, ponieważ to drugie spotkanie już było konkretnie poświęcone opracowaniu tego pierwszego projektu, o którym wspomniałem, tego holistycznego, naturalnego podejścia do naszego zdrowia. I są ludzie, którzy się w to angażują i mamy jakiś plan działania. No, mówiąc krótko, ruszyliśmy.
I znowuż powiem, że wielu z nas spędziło ostatnie miesiące w trochę innej przestrzeni niż przedtem. Mam na myśli swoje własne wnętrze. Wiem to ze swojego doświadczenia i wiem to z relacji, bo właściwie każdy, kogo nie spotkałem, mówił mi, że ostatnie miesiące to jest czas zagłębienia się w swoim wnętrzu. Ja mam dokładnie takie samo doświadczenie. I ten czas w tej chwili powolutku dobiega końca i wielu z nas zaczyna odczuwać coraz silniejszy ciąg do tego, by teraz zacząć w jakiś sposób realizować się w sobie, a co za tym idzie, manifestować tę realizację na zewnątrz. Moja obserwacja dotycząca tych ostatnich miesięcy jest taka, iż właściwie to zawdzięczam dwa postępy w swoim własnym rozwoju tym ostatnim miesiącom. Pierwszy to jest taki, że pozamykałem wiele rozdziałów swojej własnej przeszłości. I to bardzo ważny moment, jak gdyby podomykać kontrakty, podomykać rzeczy, które się gdzieś tam ciągną, czasami latami za nami. To tak jak ja chociażby zlikwidowałem swój dawny kanał, w którym miałem kilkanaście tysięcy martwych dusz, w cudzysłowie. Czyli osób, które zasubskrybowały ten kanał kiedyś w czasach, kiedy się zajmowałem alternatywnymi newsami i w zasadzie nie zaglądały do niego już od dłuższego czasu, no bo się zajmuję w tej chwili czymś zupełnie innym. To jest oczywiście przykład, bo tych kontraktów z przeszłości, które możemy zamknąć, każdy z nas ma mnóstwo. Ja kiedyś mówiłem w jakimś odcinku Uszy Duszy, że nic bardziej nie hamuje naszego rozwoju i postępu do przodu, jak ciągłe odwoływanie się do przeszłości i do doświadczeń przeszłości. Bo nic bardziej mylnego, doświadczenia przeszłości realizowały się w przeszłości, a teraz każdy z nas jest zupełnie innym człowiekiem, więc czas najwyższy, by podomykać to, co jest do domknięcia. I to jest pierwsza funkcja tych ostatnich kilku miesięcy, zaś druga jest taka, by otworzyć się na nowe. Żeby otworzyć się na nowe, potrzebna jest jedna fajna sztuczka, o której Zeland chyba pierwszy napisał tak prosto i wyraźnie, czyli zdejmij uważność z różnych rzeczy, które ci się wydają być z jakiegoś względu szczególnie ważne i co pociąga za sobą swojego rodzaju napinkę. I wtedy się tak naprawdę otwierasz na nowe rzeczy, w momencie, w którym one przestają być z jakiegoś powodu nie wiadomo dlaczego super ważne. I to są dla mnie osiągnięcia tych ostatnich kilku miesięcy i jest dla mnie oczywiste, że jeżeli mam się otworzyć na nowe, to to nowe musi być zakotwiczone w moich potencjałach. Twoje nowe musi być zakotwiczone w twoich potencjałach. Nie będziemy już w tej chwili szukać tych potencjałów na zewnątrz, do czego byliśmy przyzwyczajeni przedtem. Szukaliśmy na zewnątrz inspiracji, szukaliśmy na zewnątrz środków do realizacji swoich pomysłów, pieniędzy, szukaliśmy na zewnątrz idei, szukaliśmy ludzi, którzy mogliby to z nami zrobić. Wszystko na zewnątrz, I to tak działało, jak działało. Jeżeli w tej chwili wyjdziemy ze swoich potencjałów, zakotwiczymy się w swoim wnętrzu, to każdy z tych atrybutów i środki, i inspiracje, i ludzie sami do nas dojdą, ponieważ falowo się połączymy i odnajdziemy to, co mamy do odnalezienia. Więc czerpmy korzyści z tego, co się w ostatnich miesiącach wydarzyło. Odwróćmy się od tego, co było z tyłu, odwróćmy się do przodu i skupmy się całą swoją energią na tym, co jest przed nami. I dlatego ja mówię, że kocia kołyska to nie jest taki sobie normalny warsztat samorozwojowy, to jest opcja na samospełnienie się. I oczywiście możesz to zrobić bez kociej kołyski. Jestem jak najdalszy od tego, by sugerować, że się bez tego nie da. Ale jeżeli poczujesz, że może potrzebujesz właśnie przyciągnąć do siebie tę inspirację, może potrzebujesz przyciągnąć do siebie tych ludzi, może sam się czujesz przyciągnięty przez ich inspirację, może sam się poczujesz przyciągnięta przez innych ludzi, to być może kocia kołyska jest jednym z takich wirów w przestrzeni twojego pola, z którego możesz właśnie skorzystać. Tak naprawdę ja patrzę na kocią kołyskę jako na sposób, by stworzyć nową ziemię. Moja konkluzja z wielu lat moich eksperymentów i doświadczeń jest taka, że jedynym sposobem, by stworzyć nową ziemię, jest stworzyć nową ziemię. Dokładnie tak jak powiedział Gandhi, bądź zmianą, którą chcesz zobaczyć wokół siebie. Jeżeli chcemy dostać się na tę nową ziemię, cokolwiek by to nie miało znaczyć, to przyciągnijmy ją wokół siebie, przyciągnijmy ją do siebie, wyjmijmy ją z naszych serc, wyjmijmy ją z naszych umysłów i po prostu zacznijmy ją realizować w swoim własnym życiu, bo jedynym sposobem na to, by stworzyć nową ziemię, jest stworzyć nową ziemię. Jest wiosna, jest fajny czas na zasiewy w tej chwili i z mojego punktu widzenia cały ten projekt Kocia Kołyska to jest tak naprawdę zasianie ziarenka. Wyobrażam sobie, że zasieję je w różnych miejscach. Zacząłem od Wrocławia, jadę 11 maja do Katowic, jadę 8 czerwca do Krakowa, jadę 15 czerwca do Warszawy i mam tak naprawdę w planach kolejne miasta, w których chciałbym zasiać to ziarenko. Wrocław pięknie ruszył. Wrocław pięknie ruszył i to jest piękna podwalina do tego, żeby robić ciąg dalszy. Bo przecież ludzie, którzy się spotkają ze mną w Katowicach i ze sobą przede wszystkim w Katowicach, w Krakowie czy w Warszawie, każdy z Was może ruszyć swoje potencjały i zaczniemy je realizować lokalnie, a potem już nie tylko lokalnie, bo przecież ci wszyscy ludzie z tych wszystkich miast to są piękne dusze, które marzą o tym, żeby się połączyć i zacząć się wspierać w tych pomysłach, które nam grają tak naprawdę w duszy.
O, dziękuję, Basz. No, to jest tak, że wchodzimy w erę wodnika. Wchodzimy w erę wodnika i w największym skrócie to oznacza koniec czasu konkurencji i rywalizacji i początek czasu współpracy. I w tym sensie kocia kołyska dokładnie jest wodnikowym pomysłem, bo to jest pomysł na współpracę. To jest pomysł na to, że będziemy się spotykać, że będziemy się inspirować, że będziemy sobie nawzajem mentorować, że będziemy się nawzajem wspierać, że możemy wiele rzeczy, nazwijmy to infrastrukturalnych, które będą potrzebne do realizacji naszych pomysłów, jak nie wiem, prawnicy, księgowi, Bóg wie kto jeszcze, możemy sobie wziąć razem to wszystko ogarnąć, sfinansować, znaleźć sobie fajne osoby, które też będą z nami rezonować i będą w tym zakresie z nami współpracować. No, tu jest mnóstwo naprawdę fajnych możliwości. Ja swoją rolę w tym wszystkim widzę taką, że jestem inicjatorem, a w tej chwili już tylko współinicjatorem, bo inicjujemy to już razem z tą piękną grupą ludzi z Wrocławia i za chwilę do tej grupy inicjatorów dołączą ludzie z Katowic i z innych miast Polski. Więc ja się czuję jako współinicjator, niewątpliwie czuję się jako ktoś, kto będzie swojego rodzaju duchem opiekuńczym tych wszystkich kocich kołysek, które tu i tam powstaną. Staram się w ramach swojego uszy duszy przekazywać to, jak to widzę i was zachęcać do tego, żebyście sami wzięli to w swoje ręce i żebyście tym sami pokierowali. No i właśnie patrzę na to i mówię o tym i chcę was zachęcić do tego, byście wy na to spojrzeli dokładnie na to w ten sposób, że kocia kołyska jest opcją na samospełnienie dla każdego z nas. No i to tyle dzisiaj, jeśli chodzi o opowieść o kociej kołysce. 8 czerwca w Krakowie, 15 czerwca w Warszawie i już za chwilę 11 maja w Katowicach. Jeżeli jesteś zainteresowana, jeżeli jesteś zainteresowany, być może właśnie po tym dzisiejszym nagraniu, wzięciem udziału w tych spotkaniach, napisz do mnie maila na adres webinar@efektsetnejmalpy.pl. Ten adres oczywiście pod niniejszym nagraniem. Też pod tym niniejszym nagraniem linki do tego, co już jest w internecie na temat kociej kołyski. Gdybyś miała ochotę, gdybyś miał ochotę zajrzeć do tego, serdecznie zapraszam. Jak masz pytania, to napisz po prostu do mnie. Ja postaram ci się jak najbardziej wyczerpująco odpowiedzieć, bo to jest coś więcej niż zachęta z mojej strony. To jest bardzo duża zachęta. Ja w tym widzę niesamowity potencjał, tak jak widziałem ten potencjał w arkuszu, który kiedyś powiesiłem w sieci, gdzie was się zapisało ponad 1000 osób i różne rzeczy z tego wynikły, tak równie dużą zachętę widzę w tym, żebyśmy zaczęli razem ze sobą pracować w ramach kociej kołyski.
No i to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was, kochani, do tego, żebyście zasubskrybowali mój nowy kanał w hologramy i zadzwonkowali mój nowy kanał w hologramy. Zapraszam Was do komentowania. Bardzo dziękuję za to, Tobie też, Basz, za to, że jesteście, za to, że komentujecie. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wspierają moją działalność ekonomicznie. Gdyby ktoś z Państwa miał taki pomysł, żeby to zrobić, serdecznie zapraszam do kontaktu z samym sobą. No i to tyle. I do zobaczenia. Ale nie tylko w Kociej Kołysce, bo chcę Was także zaprosić na trialogowe spotkanie w składzie Aja Iskra, JOHN VETO i Uszy Duszy 18 maja w Olsztynie. Szczegóły znajdziesz pod niniejszym nagraniem. A poza tym serdecznie Was zapraszam 11 maja do Katowic na Kocią Kołyskę, 8 czerwca do Krakowa i 15 czerwca do Warszawy na Kocią Kołyskę. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.